Cześć.
Prosto z maty i to dosłownie. Słuchajcie, pokażcie to miejsce, bo tutaj widzimy ten ring. Jeżeli możecie, pokażcie tutaj, jak to wygląda to otoczenie dookoła was.
Oczywiście. Będzie ciężko przez... Okej. Okay. Can you help? Z tyłu za nami znajduje się profesjonalny ring.
Mhm.
Na chwilę to odłączę.
Okej, widzę, że nie próżnujecie tutaj. U was jest bodajże 14:10 w tym momencie, tak? Czyli czas na trening.
Zajęcia niemal całodniowe zaczynamy od godziny 8, kończymy o godzinie 19:20.
Mhm.
Tu się akurat odbywa.
I pogoda widzę też dopisuje.
Słucham?
Pogoda widzę również dopisuje.
Tak, myślę, że Wojtek powie więcej o pogodzie, bo to on się poci tutaj najwięcej codziennie.
Aha. <laughs>
Stacja do boksowania.
Tak. To są te worki, które przedstawialiśmy.
Tak, to są te tajskie słynne worki.
Mhm.
Lustro. Lustro idealnie pokazuje odbicie.
Mhm.
Nie wiem, czy jest dobrze widoczne.
Tak.
Okay. Postanowiliśmy, jak to Tajlandia, postanowiliśmy zrobić w stylu tajskim bar bambu dla przyszłych sportowców, którzy będą potrzebowali produktów jak szejki, świeży kokos, coconut.
Mhm. Ale to jest też fenomenalny patent, myślę, dla polskich klubów, aby takie miejsce właśnie stworzyć, w którym można się doładować właśnie shake'iem czy takim proteinowym napojem.
Tak, energia jest tu bardzo ważna ze względu na temperaturę i treningi. Przyszło do nas nowego, nowy worek.
Mhm.
Także niedługo montaż. Wojtek będzie testował.
Będzie kopane, rozumiem. <laughs>
Będzie kopane. Wrócimy.
Jasne.
Okay. Wojtek, będziesz testował nowy worek?
Będę testował, czekam. Strasznie, strasznie twardy, trzeba będzie go porozbijać.
To będzie trochę porozbijać, tak jak rywali. Wojtek, właśnie, dawno się nie widzieliśmy. Od listopada, na początku listopada nasza rozmowa. Wyjeżdżałeś z głową pełną różnych myśli, różnych pomysłów, różnych wizji tego, jak to wszystko może wyglądać. Powiedz mi z perspektywy tych 2 miesięcy, jak się tutaj czujesz, jak byś ocenił ten przyjazd, co się dzieje teraz w twoim życiu?
To na spokojnie postaram się <clears throat> wszystko wytłumaczyć, chociaż nie, żebym nie zapomniał. Otóż tak jak rozmawialiśmy w listopadzie, byłem podjarany tym wyjazdem. Mogę powiedzieć to teraz z perspektywy tych 2 miesięcy, że pierwszy tydzień był naprawdę ciężki, bo praca tutaj zupełnie inaczej wygląda niż w Polsce. Jest dużo ciężej, do tego dochodzi klimat, to ciepło, nie? Bo teraz mamy taki okres, że tutaj jest lato, nie? Generalnie są wysokie temperatury. Widzisz, że cały czas teraz jest słonecznie.
Trenujesz w 30 stopniach, można powiedzieć.
No, dokładnie, więc pocę się, trenuję 2 razy dziennie, tak jak tutaj Michał wspominał, że 8 i o 16 trening, do tego czasem sobie mieszam, że ja raz przychodzę na salę, raz biegam, więc naprawdę jest co robić. Co mogę powiedzieć o klimacie? No, tak jak wspominałem, jest dobra pogoda, jest blisko do morza, 150 metrów masz, możesz iść się wykąpać, zrelaksować, woda cieplutka.
Właśnie Michał wspominał o tym, przepraszam cię przerwę, też wspominał o tym, że wam się bardzo to miejsce spodobało, prawda? To otoczenie i sam pamiętam, jak opowiadałeś o tym, że sam proponowałeś zawodnikom, że faktycznie po takim dobrym, mocnym treningu warto gdzieś zanurzyć się w tym morzu i Wojtek, rozumiem, że też z tej metody korzystasz.
Tak, staram się korzystać, aczkolwiek przyleciałem tutaj, sam wiesz z jakiego powodu, z konkretnego powodu, żeby przetrenować porządnie ten czas, a nie przebalować, nie wiem jak to nazwać. Przyjechałem, żeby tutaj w 100% pocisnąć jak najbardziej ten czas, nie? Żeby tutaj jak najwięcej z tej Tajlandii wynieść, wrócić do Polski, robić dalej robotę i zobaczymy. Mam nadzieję, że to się super przełoży na walki. Jak to wygląda? Mogę Ci powiedzieć, że naprawdę dosyć, jeśli tylko chcesz, jeśli masz zacięcie, jeśli się przykładasz, to postępy idą w górę, tak, nie? To wiem po sobie, bo tutaj razem z Michałem, z trenerem widzimy, że jest dużo lepiej i naprawdę jest tak robota zrobiona w te 2 miesiące.
Tak, to trzeba przyznać. Jest wielki postęp pomiędzy tym, co było, a jest teraz. We see, Victoria, that Wojtek, he did a big progress in his trainings.
Yeah, this is right. From the beginning till now is really big difference.
Ja myślę, że Wojtek sam też może przyznać, że tego tajskiego stylu powoli nabierasz, tak?
Tak, trzeba czasu, nie? Zupełnie inny niż boxing, wiesz, dużo luzu, musisz dużo cierpliwości, wymaga to skupienia, nie? Musisz widzieć.
Właśnie do treningu zaraz przejdziemy, natomiast też chciałem zapytać, Michał, tak jak tutaj wspomniałem, dla Wojtka jest to ogromne przeżycie, ale też dla organizatora, dla osoby odpowiedzialnej za przyjazd tego zawodnika, To jest też bardzo duża, bardzo odpowiedzialna funkcja. Jak to w ogóle wyglądało też z twojej perspektywy, tutaj jeżeli chodzi o sam przyjazd Wojtka, bo tak jak mówię, to jest też duża odpowiedzialność dla osoby, która organizuje ten przyjazd. Z twojej strony jako od organizatora tego przedsięwzięcia.
Oczywiście, że tak. Musieliśmy podejść do tego bardzo poważnie. Chcieliśmy, żeby Wojtek wyniósł najwięcej, jak się da. To jest krótki czas, ale nasz trener, rozmawialiśmy z trenerem, z Wiktorią, wspólnie ustaliliśmy, ok, jaki zrobić program taki, że jak Wojtek przyjedzie, to w te kilka tygodni będzie w stanie załapać ten tajski styl i zrobić pierwszą walkę w Tajlandii. Co było dla nas bardzo ważne, bo ta walka jest egzaminem dla niego i dla nas. I tak siedzieliśmy z Wiktorią, przyszliśmy nad tym i stwierdziliśmy, że okej, ułożymy pewien program, który Wojtek musi spełnić. Program tylko będziemy znali my, instruktor, nie Wojtek. Żeby nie było tego stresu dla niego, że musi osiągnąć pewien poziom, a jak nie osiągnie, no to załama. Tutaj tego nie było. Ten element żeśmy usunęli i nasz trener Sanong, główny trener, z którym on trenuje, przygotowuje go do walk, dbał bardzo mocno o te szczegóły. Bo szczegóły to pierwsze to wyluzowanie się, tak? Później całą resztę, która mu pozwoli zrobić tą pierwszą walkę wygraną.
Dokładnie. Wojtek, właśnie, tak, proszę.
Po prostu ode mnie, nie? Bo możesz sobie tutaj przylecieć i wiesz, potrenować, nie? Znasz mnie, wiesz jaki jestem, że chcę się rozwijać i też dużo, dużo, nie tylko trenerzy, ale ja też dużo pracy w to włożyłem, żeby jak najwięcej po prostu z tego treningu wyciągnąć i nadal wkładam.
Znaczy, to chyba jest też, nie wiem, czy się przyznasz, ty, znaczy się przyznasz, czy też potwierdzisz to Wojtek i Michał, Wiktoria, że twoje zacięcie czasami było też trochę problematyczne, prawda? Że ty czasami chyba za bardzo chciałeś, aż za bardzo chciałeś, bo już troszeczkę tego luzu chyba brakowało, prawda? To jest taki właśnie syndrom tego, że za bardzo się chce i to po prostu czasami nie wychodzi. Nie wiem, czy potwierdzicie to, takie miałem wrażenie, kiedy rozmawialiśmy i tutaj z tego, co mówicie w tej chwili.
I ja myślę, chcę, no Wojtek zawsze chce bardzo mocno. My jesteśmy tą stroną, którą musimy gasić. Zaczekaj, troszeczkę wolniej, zwolnij, prawda?
Dokładnie tak jest, nie?
Wojtek have this fire which he always wants more than it should be, yeah?
Yeah, this is right. <laughs>
<laughs> Wojtek jest bardzo specjalnym zawodnikiem, gdyż postęp, jaki zrobił i jaki robi, jest 3 razy szybszy, niż się spodziewaliśmy. Więc nawet nasz trener, główny trener, czasem mówi jakby wow, z tyłu widać właśnie robi prywatny trening.
Którego z tyłu widać,
Mówi do nas, wiecie co, no Wojtek się nie spodziewałem, że pójdzie tak szybko, bo on mógłby robić teraz coraz bardziej poważne walki. Tajlandia. A Tajlandia, jak wiemy, Europa różni się, tak?
Zdecydowanie inny klimat, inaczej walki wyglądają, wiesz.
Właśnie, Wojtek, tak?
Ludzie, no.
Dokończ, przepraszam.
Chciałem ci powiedzieć, jak to wygląda, nie? Inny klimat, wiesz, ta tajska muzyka, nie? Ludzie za każdym, kiedy wykonuje się jakieś uderzenie, jakiś cios, ludzie krzyczą, wiesz, to jest zupełnie inna bajka, nie? I generalnie w tajskim boksie no nie lecisz na tak zwaną, wiesz, bijatykę, tylko mówię, wymaga to myślenia, nie? Wymaga to zaskoczenia przeciwnika. Uśmiechać się, wiesz, podczas walki, jesteś zrelaksowany, mimo tego są to mocne ciosy, nie? Naprawdę jest to mocna walka dwóch zaciętych zawodników. I żeby to poczuć, trzeba po prostu tu być, nie?
Żeby to trzeba to być. Opowiedz proszę o tym procesie aklimatyzacji, bo to myślę, że jest bardzo istotne dla zawodników właśnie z Europy. Jak dużo czasu potrzebowałeś, żeby tutaj przestawić się na te warunki, na ten tryb życia w Tajlandii, bo wiemy, to jest zupełnie inny klimat niż to, co mamy w Polsce, niż to, co mamy w Europie, w tej naszej strefie, a to coś tam dzieje. Jak dużo czasu potrzebowałeś na to, żeby się przestawić na to, żeby twój organizm po prostu zaczął funkcjonować w tym miejscu, no tak jak powinien, tak jak ty tego byś chciał?
Generalnie no to jest kwestia indywidualna, to zależy od indywidualnego podejścia. No. Ja mówię, ja miałem tutaj tydzień, pierwszy tydzień był dla mnie ciężki, bo robiłem tutaj tarczę, u nas tu się pady nazywa, my robimy tarczę w Polsce. No to było mi naprawdę przez pierwszy tydzień ciężko dokończyć na dany czas, nie? Robisz te pady, robisz 3 minuty, wiesz, czy tam 2 minuty, nie? Robisz po prostu robotę i przez pierwszy tydzień naprawdę nie mogłem robić, nie? Musiałem oddech łapać. Myślałem, że jestem kondycyjnie mocno przygotowany, a ten pierwszy tydzień był dla mnie naprawdę ciężki, nie? Jeśli chodzi o aklimatyzację. No a generalnie, no nie wiem, co mogę powiedzieć więcej. No kurczę, mówię, każdy indywidualnie do tego podejdzie, nie?
Spora zmiana, nie?
Spora zmiana, no. Ja już wiesz, przyzwyczaiłem się do tego, że tu jestem i do tego klimatu.
Wojtek. I chcesz zobaczyć. <laughs>
Już w połowie jest tajem, niedługo paszport pewnie dostanie. <laughs>
No kto wie, kto wie. Wojtek, ale na pewno więcej opowiesz tutaj o tym.
Nie? Mówię, ciężkie.
Na pewno. Przepraszam, mamy chyba jakieś tutaj delikatne opóźnienie włączył. Wojtku, opowiedz o samym treningu. Na jakie elementy tutaj w Tajlandii stawia się większą uwagę, na co tutaj zwracają bardziej trenerzy właśnie swoją uwagę podczas treningu? Co ty zauważyłeś te różnice między tym europejskim, między tą europejską stójką, a tym, co tutaj szlifuje się głównie w Tajlandii?
No, przede wszystkim technika, elementy kopane, łokcie, clinch. To są rzeczy, które tutaj są i w walkach punktowane i na które Tajowie zwracają uwagę, nie? W małej mierze boks, dużo blokowania takich rzeczy, nie? Przede wszystkim ciężka praca i kondycja, nie? To są elementy, na które Tajowie stawiają.
Mhm. Michał, pierwsza walka w Tajlandii dla Wojtka. Wiemy, że Wojtek reprezentował nie tylko klub Golden Dragon, ale też wasz klub, prawda? Mai Karon, waszą siłownię. No też duże przeżycie chyba dla was, też taki ważny moment. Opowiedz, jak mówiłeś o tym, że ten progres był 3 razy szybszy niż się spodziewaliście i ta walka była takim naturalnym następstwem. Było więcej tego takiego pozytywnych odczuć, czy jednak było troszeczkę obaw o to, czy mimo wszystko to uda się dopiąć, czy mimo wszystko damy radę kondycję, może nie tyle kondycyjnie, co mentalnie po prostu tą walkę stoczyć tutaj.
Że tak, obaw nie było, bo jeśli Wojtek nie byłby gotów na tą walkę, byłby chociaż 1% niepewności, no to musielibyśmy ją przełożyć, prawda? Z Wojtkiem rozmawialiśmy wcześniej, jak się czujesz, jesteś gotowy. Wojtek, tak, jestem gotowy. Wygrasz? Wygram. Rozmawialiśmy z instruktorem, wygra. Więc jak jest ten ogień, ten klimat, który jest potrzebny i każdy jest pewny na 100%, to robimy.
Mhm.
Robimy, jak to potocznie mówimy, robotę, tak? Czy były to emocje? It was emotions for us that Wojtek have to fight, yeah? First fight.
Yeah.
Były emocje, no bo to pierwszy Polak dla nas, który tu przyjechał. Jeszcze do tego nie początkujący, tylko mocno zaawansowany, tak?
Ale w kickboxingu wiadomo, nie?
Mistrz kickboxingu.
Bo mówię, w tajskim boksie to kiedyś tam walczyłem dawno temu. Walki miałem amatorskie, a tak naprawdę tutaj, wiesz, wystąpić w tajskim boksie, wiesz, że są łokcie, wiesz, że jest klincz, nie?
Mhm.
Nie, nie jest tak, wiesz, jesteś odsłonięty, wchodzi łokieć, bam, dostajesz, walka przerwana, wiesz, może ci się odciąć, nie? Także zawsze było ryzyko. Jeszcze co do tej pierwszej walki, przeciwnik był taki dość skomplikowany, nie wiem, czy miałeś okazję oglądać, więc też był bardzo niewygodny
Mhm.
i mówię, no dałem z siebie wszystko, ale nie pokazałem tego, co tak naprawdę tutaj się nauczyłem, nie? W tej pierwszej walce.
Ale się nie stresowałeś.
Nie, nie, nie.
My też nie. <laughs>
<laughs> Właśnie. No właśnie, Michał, jak to z trybun wyglądało? Ta pierwsza walka, tak jak Wojtek mówi, te początki są zawsze najtrudniejsze, ale fajnie się to oglądało tutaj z perspektywy YouTube'a. Jak to z twojej perspektywy wyglądało, trybun, czy tutaj z tej bliskości, można powiedzieć, na żywo?
No, my akurat na ten moment pierwszą walkę, którą Wojtek robił, my jeszcze wtedy byliśmy w Europie, a na drugiej tutaj na miejscu.
Mhm.
No i ta pierwsza walka dla nas, ja myślę, że było trochę emocji, no bo wszystko ustalaliśmy online, można powiedzieć, tak?
Mhm.
Plany sprawdzaliśmy, jak wyglądają, jak wygląda przeciwnik, rozmowy, wszystko online, więc dla nas był to organizacyjnie troszkę stres, ale nie taki, że Wojtek nie poradzi sobie.
Mhm.
To na pewno. Druga walka była już dużo mocniejsza, tak?
No dobry zawodnik.
Dużo
Anglik, Anglicy też są mocni.
mocny Anglik i ta walka była dla nas, była bardzo emocjonująca tam na dole.
Jak było widać zresztą po nagraniu.
Tak, Wojtek, tam też sięgnąłeś po tytuł, prawda, tej walki. To nie była, to była walka nie tylko okraszona takim mocnym doświadczeniem, ale też tutaj udało się zgarnąć tytuł, prawda? Znaczy nie udało się, zrobiłeś to, przepraszam, bo udało się jest takie nieproporcjonalne do tego.
To fakt, nie? Że
Zrobiłeś to.
zrobiłem to i wiesz, już później z każdą rundą czułem, że po prostu no on mięknie, a ja idę, nie? Też już z doświadczenia wiem, że trzeba rozłożyć te siły, a nie pierwsza, druga runda na pałę, że tak powiem, nie? Trzeba umiejętnie do tego podejść, do takiej walki, znać swoje możliwości i po prostu wykonać, więc plan był wykonany, z narożnikiem była dobra współpraca, wiesz, narożnik mi podpowiadał, ja słuchałem, działaliśmy i myślę, że plan był wykonany w 100% na tą walkę.
Walka była więcej niż w 100.
I publiczności się podobała, więc
Walka była naprawdę emocjonująca tam z dołu, wystaliśmy, bo te pierwsze dwie rundy on dosyć mocno poszedł na ciebie ten przeciwnik.
tak, trzeba było po prostu no, wytrzymać, nie? Z głową to zrobić i później, mówię, później już poszedł klincz, co to jest tutaj bardzo punktowane, praca w klinczu, wywalenia, łokcie. Starałem się to zrobić jak najlepiej, też nie wiem, bo widziałeś walkę, szmat, narożniki tam, gdzie byliśmy, gdzie jest mój narożnik przeciwnika, też było dużo wody, czasem można było się po prostu poślizgnąć, więc taki mankament, ale generalnie starałem się tą robotę wykonać jak najlepiej i po tajsku.
Tak. Właśnie chciałem powiedzieć o tym, że tutaj usłyszałem z ust jednego zawodnika UFC, który mówi, że cierpliwość to jest cnota, którą trzeba posiąść, aby tutaj osiągać sukcesy, i czytając właśnie o tych sportach walki wywodzących się z Azji, to ta cierpliwość, to tak jak mówimy, no nie zawsze da się po prostu wejść w tą walkę tak, że wchodzisz, jest ostra wymiana, nokautujesz rywala w 30-15 sekund. Czasami trzeba po prostu cierpliwie podejść, nie zawsze da się znokautować, czasami po prostu trzeba przetrwać, czasami trzeba po prostu podkręcić to tempo, tak, żeby to zwycięstwo dowieść. I ta cierpliwość to jest też niesamowite doświadczenie dla ciebie.
I walczysz też tak, jak ci przeciwnik na to pozwala. Jeśli wyczuwasz, że przeciwnik słabnie, no to wiesz, to możesz sobie na więcej pozwolić, nie? Jeśli przeciwnik jest dobry, jest, nie wiem jak to nazwać, kurczę, jest taki, że możesz na przykład fajnie technicznie z nim zawalczyć, no to też jest, a jest niewygodny, no to już nie zrobisz tej pracy, którą robisz na treningu, wiesz, już nie zrobisz technicznie. W przypadku mojej pierwszej walki, gdzie gościu walił obrotówki, gdzie to w ogóle nie ma nic wspólnego, wiesz, z tajskim boksem, nie?
Mhm.
Więc mówię,
Wojtek, opowiedz o tej atmosferze tej walki, bo tutaj myślę, że Michał i Wiktoria już znają to, kiedy te gale odbywają się 3 razy w tygodniu, tak jak rozmawialiśmy. Natomiast Wojtek, jakie to było uczucie dla ciebie? Bo ja miałem wrażenie, że ludzie cię też po prostu dobrze bawili i też z dużym szacunkiem podchodzili do umiejętności twoich, do umiejętności rywala. Ta pierwsza walka z Tajem, prawda? No, mogłoby się wydawać, że zawodnik stamtąd, czyli ta publika powinna buczeć na ciebie, powinna być jakoś wrogo nastawiona. Mam wrażenie, że oni docenili to co pokazałeś w ringu.
Wszyscy. Ja myślę, że szczególnie tą drugą na tej drugiej walce Wojtek dostał gratulacje od Tajów. To nie codzienne, prawda? To się nie zdarza na co dzień. Tajowie byli pod wielkim wrażeniem jego walki. Zdarzyło się niestety szycie.
tak, no generalnie miałem chyba w pierwszej rundzie tutaj, nie wiem, czy to był łokieć, czy kolano, nie pamiętam, miałem rozciętą wargę. Fakt, że trochę się lało, ale to tam nie przeszkodziło mi w niczym. Później też dostałem z palca w oko, kurczę, był taki moment jeden na kamerze widać właśnie też. To też mi nie przeszkodziło, po prostu trzeba było po walce jechać i to szyć, nie? No bo byłaby za głęboka rana, nie? Także mówię, no to jest ten klimat, to nie jest jak w Polsce lekkie rozcięcie i przerwanie, nie? Tutaj się leje krew i jedziesz z koksem, nie? Jedziesz, robisz po prostu robotę do końca.
Tatuaż byłby permanentny, tak?
Dokładnie.
<laughs>
Charakter, nie? I wola walki, po prostu na to patrzą ludzie, tego ludzie chcą, nie? I to jest właśnie to piękno tego sportu, ten klimat tutaj tych walk w Tajlandii, nie?
Michał, myślę, że to, co warto też podkreślić, ja przygotowując wcześniejszy materiał o Wojtku, Wojtek mówi, tylko tutaj napisz, że trenuję pod okiem tego trenera, że trenuję tu, że chodzi też o takie dobre flow chyba złapaliście. Wy z Wojtkiem, Wojtek z trenerami i tutaj naprawdę fajnie wpasował się w klimat waszego klubu.
Ja myślę, że i to nawet bardzo, tak? <laughs> Wiesz, trener, który
Już tutaj paszporty widzę są wydawane, <laughs> także to idzie w tą stronę.
Wojtek trenuje z głównym trenerem, z trenerem, który trenował przez 20 lat profesjonalnych zawodników. To nie jest trener 28-29-letni, który ma tam 80-90 walk. To jest trener, który ma nastukane prawie 1000 walk po całym świecie. Wojtek jest osobą, która bardzo szybko łapie. Robi i cały czas pracuje nad sobą. Czasem wieczorem gdzieś wyjdziemy coś zjeść i Wojtek do mnie mówi: ty zobacz, oglądałem tą walkę, on kopał w ten sposób. Teraz, jutro spróbuję. Jest często, on ciągle siedzi i analizuje. Ciągle siedzi, myśli o tym, jak co zrobić lepiej. Plus wiedza, którą tu dostaje, czyni go naprawdę wyjątkowym. Energia, która była podczas tej drugiej walki, jest do niedopisania. Ludzie stali i klaskali, gdy Wojtek schodził z ringu, tak?
Dla nich to było coś wyjątkowego.
Wiesz, kurczę, Adrian, no nie da się po prostu tego opisać, nie? Jest tak ciężko, wiesz. Ja to przeżyłem i to naprawdę to jest coś takiego fajnego, wiesz, schodzisz, ludzie ci... To nie jest to samo, co w Polsce. Tu, wiesz, ludzie chodzą, żeby zobaczyć dobre walki, nie?
Mhm.
Kupują te bilety, wiesz, idziesz na ten stadion. Oni, wiesz, krzyczą, są razem z tobą, klaszczą ci. Miałem taką sytuację, że między przerw, w ogóle team jaki mamy tutaj zgrany, wiesz, z innego klubu ten team, wiesz, siadasz na krzesełku, nie, runda się kończy, siadasz, tu cię masuje, tu ci mówi, co masz, wiesz, o strategię na następną rundę, wiesz, tu jesteś masowany, tu cię wyciera, wiesz, ludzie ci pokazują tak, że jest dobrze, nie? Mówię, to jest taki klimat, że naprawdę wychodzisz, zaczyna się muzyka, jesteś skupiony, jedziesz, bam, bam, noga, wiesz, przyjmujesz. Kurczę, no ja nie umiem tego tak słowami opisać, nie? I to się motywuje, żeby pokazać lepszego siebie, wiesz, dać lepsze show ludziom, lepsze widowisko, nie?
Nie, to jeszcze obawiam, że my ciebie nie ściągniemy tutaj z powrotem. <laughs> Coraz bardziej. Słuchajcie,
Chyba że ten pas dostaniesz, to
<laughs> właśnie, Michał, wspomniałeś też fajnie o tym, jak spotykacie się wspólnie, jecie, spędzacie ten czas poza tym. No właśnie, Wojtek, jak wygląda ten proces regeneracji, dieta, bo to wiemy, że też jest taki bardzo istotny w tym, co robisz. Jakie ty dostrzegasz różnice właśnie? Bo wiadomo, to jest zupełnie, że jest zupełnie, to jest zupełnie inna kultura, zupełnie inny kraj, zupełnie inny kontynent też. Jak to w ogóle wygląda właśnie poza tymi treningami twoje życie?
Powiem ci tak, jak wiesz, w Polsce pracowałem na zmiany, przychodziłem do domu, tak, czy z pracy na trening. Teraz tej pracy nie mam, bo zrezygnowałem.
Słuchaj, czasami w międzyczasie jechałeś na walkę do Hamburga <laughs> 7 godzin, także zdarzało się.
Zrezygnowałem z pracy. No i tutaj mówię, wstaję rano, idę na trening, przyjdę, zjem śniadanie. Jakiejś specjalnej diety po prostu tu nie mam, bo ja jem albo kurczaka, albo jem wołowinę, nie jem tam świńskiego mięsa i tak dalej, jem dużo warzyw, dużo wody piję. I ryż, mięso, wiesz, w międzyczasie jakiś shake proteinowy sobie też zrobię, ogarnę, bo jest możliwość kupna i generalnie tak wygląda moja dieta, nie? Dużo ryżu, dużo mięsa, tutaj tego tajskiego jedzenia, czy tam jakąś zupę tajską sobie zjem, smakuję, próbuję potraw.
Mhm.
dużo tajskiego jedzenia.
Tak, bo to jest ostrego.
Ostrego, tak? Tajowie mówią, żeby jeść ostre i tajskie jedzenie, to będziesz miał grubszą skórę.
Tak, Michał, wspomniałeś, że brakuje ci pierogów, Wiktoria, sznycel. <laughs> Wojtek, a czego tobie brakuje tutaj?
Czekaj, jeszcze ci dokończę, bo zaraz wątek stracę. No i co, no i odpoczywam po tym treningu. Generalnie czas tu już szybko leci, nie? Ta szósta jest jasno, zaczyna się robić jasno, 18 już się zaczyna ciemno robić, chwilę po 18. Wiesz, ten czas między 8 a 16 też mi szybko leci i praktycznie trenuję od poniedziałku do soboty 2 razy dziennie, więc naprawdę cały czas, odkąd tu jestem, no to niedziela tylko wolne, nie? Niedzielę gdzieś tam się tutaj spotykamy razem, albo gdzieś tam jedziemy sobie na plażę, czy ja, jak mówię, Michała nie było, to też brałem sobie motorek, pożyczałem, gdzieś pojechałem sobie na Big Buddę zwiedzić, czy gdzieś tutaj w okolicach słoniki oglądać, wiesz, tak starałem sobie ten czas, ale generalnie ja tutaj przyleciałem po to, żeby się rozwinąć, a nie, wiesz, żeby...
Słoniki oglądać.
Myślę, że jeszcze będzie okazja, żeby chwilę
Tak, tylko tak jak mówię, to jest tylko właśnie ten proces regeneracji, właśnie ta dieta, to o czym mówimy też, żebyś ty się tam dobrze poczuł, no to też jest chyba istotne, prawda, Michał, to jest też taka duża wasza rola, prawda, bo to jest to, żeby potrafić trenować, kto musimy trenować, ale też pokazać po prostu, że jak tam jest, jak to wszystko wygląda właśnie w Tajlandii, prawda?
Zgadza się. My zawsze oferujemy tyle, ile możemy, najwięcej jak możemy i pokazujemy dla zawodnika drogę. I są dwa wyjścia. Albo zawodnik będzie podążał tą drogą, tak jak Wojtek, będzie słuchał i będzie wygrywał, albo pójdzie swoją ścieżką. Wiesz, czasem jest tak, że ktoś przyjedzie z dużym nastawieniem, po 3-4 dniach wybiera swoją drogę, no bo tak jest lepiej, albo fajnie jest zrobić jeden trening, posiedzieć na plaży. Jest ok, jeśli ktoś tak chce, ale to nie jest droga, którą my preferujemy.
Jasne. Słuchajcie, koniec roku 2022. Każdy koniec jest czegoś początkiem. Wojtek, jakie ty masz plany jeszcze na ten ostatni okres Tajlandii? Jakie wy macie plany wobec Wojtka? Wojtek, zacznij.
dokończyć tutaj robotę i po prostu przetrenować do ostatniego dnia. Więc jeśli będzie na przykład wolna niedziela, no to gdzieś tutaj sobie planuję jeszcze zwiedzić, ale generalnie nie mam jakiegoś parcia na to. Bardziej mam parcie na to, żeby się rozwinąć i być może uda się zrobić tutaj jeszcze jedną walkę. No i to jest ten plan na koniec tego roku, ale mówię tutaj myślę, że się uda zrobić tą walkę i
Ja myślę, że nie może. Ja myślę, że się uda. Plans? Future plans? Plans for Wojtek?
Jest dużo tych planów, nie możemy wszystkiego zdradzać oczywiście. Wszystko jest zależne od sytuacji, tak?
Dokładnie.
Ale na pewno ta walka, jeszcze jedna walka w Tajlandii, no i dalej współpraca z Golden Dragon, tak aby więcej naszych rodaków mogło przyjechać i doświadczyć tego samego co Wojtek.